Sprawdziłem widza, czy chciał ze mną zagrać tylko i wyłącznie dla gifta. Zobaczcie, jak mi poszło.
Ty komuś?
Co tam?
Jak sądzisz o plażowej wiedźmy? Bo mi się bardzo podoba. Tobie też?
Nie wiem.
Aha, ty posiadasz plażową wiedźmę. Ojej. Wiesz, co jest moim marzeniem? Żeby być na jakimś filmiku u ciebie. Ja jestem twoim pieskiem. Hej? Jest to Kubuś?
Wszystko w porządku?
Mamo! Z TikTokerem gram! Wiesz, czego ja się boję? Że jak ja na przykład teraz wyszedł do lobby i ty byś mi plażową wiedźmę wysłał, ja się tego boję. Ja się tego tak boję. Ja chyba na zawał padnę, jak ja wyjdę do lobby i plażową wiedźmę będę miał. Mówię ci.
Nie mam o... Nigdzie.
Aj, aj. Nice try. Takie pytanko do ciebie. Byś mi mógł jedną rzecz wysłać?
Nie.
Nie możesz wysłać?
Nie mogę wysłać.
Czemu nie?
Bo wiedziałem, że spytasz.
Ale też chciałem pograć.
Mhm.
A jakbym się nie zapytał, to byś mi wysłał?
Możliwe.
Po co ja się pytałem? Ty debilu. Kacperowski zabiję.
Morał tego filmu jest taki, że nie powinniście mnie traktować jako maszynkę do pieniędzy. Jestem w stanie rozpoznać, kto chce gifta.